Jakiś czas temu opublikowałem na kanale wideo dość obszernie omawiające raczej nieciekawy stan kina superbohaterskiego, a także przyczyny takiego stanu rzeczy. Zachęcam oczywiście do obejrzenia tamtego materiału, ale w dużym skrócie po prostu zakończyła się pewna epoka. Epoka, kiedy superbohaterowie byli w stanie sprzedać praktycznie każdy film. To oczywiście nie oznacza, że produkcje z superbohaterami nie będą już powstawać, albo że nie będą zarabiać dużych pieniędzy, bo pewnie będą, ale pewien trend się już chyba skończył i myślę, że możemy powolutku, powolutku wypatrywać nowego. A także powoli rozliczać i analizować tę epokę peleryniarzy i entuzjastów jaskrawych rajtuzów. Czy raczej rajtuzów skórzanych zbroi, kostiumów C G I dorabianych w postprodukcji i tak dalej, żeby być nieco bardziej dokładnym. Bowiem pod lupę weźmiemy sobie filmy i seriale superbohaterskie powstające od dwa tysiące ósmego roku w górę i to z ich grona wybiorę dziesięć pozycji, które moim zdaniem najwięcej wniosły do gatunku i są najlepszą reprezentacją tego całego rozkwitu ekranizacji komiksów o superbohaterach. Jakoś tak wyszło, że ostatnio wypowiadałem się o superbohaterach głównie w negatywnym tonie, nie żeby nie dawali ku temu powodów, więc myślę, że raz na jakiś czas wypada zmienić płytę, spojrzeć z nostalgią w przeszłość i pomówić sobie akurat o tych produkcjach, do których moim zdaniem najbardziej warto wrócić. Oczywiście podkreślam, że nie jest to jakaś uniwersalna lista, to moje subiektywne zestawienie i oczywiście mimo, że postarałem się nadrobić jak najwięcej pozycji, których do tej pory nie widziałem, no to nie jestem w stanie zobaczyć absolutnie wszystkiego, dlatego być może jakiejś produkcji z tego właśnie względu tutaj zabraknie. No i pamiętajcie, że mimo wszystko tych filmów i seriali z superbohaterami powstało do tej pory naprawdę bardzo, bardzo dużo i wybór dziesięciu jest naprawdę ekstremalnie trudny. Musiałem obrać jakieś kryteria, więc dobra, nie przedłużajmy, czas zaczynać. Miejsce dziesiąte. The Batman. Każdy zna Batmana lub przynajmniej kojarzy jego atrybuty. Ikoniczny kostium, Batmobil, Batsygnał, Batarangi, Batkartę kredytową. No dobra, Batkarta kredytowa to może nie jest pierwsze, co ludziom przychodzi na myśl, ale prawda jest taka, że odkąd zobaczyłem ją po raz pierwszy, jako mały chłopiec na ekranie telewizora, od razu wiedziałem, że chcę mieć taką superkartę. Dzisiaj jako trochę starszy chłopiec rozumiem, że jej supermoc ograniczała się do tego, ile na koncie miał Batman, ale co jeśli można by mieć kartę debetową, która naprawdę aspiruje do miana karty z supermocami? Wystarczy założyć konto osobiste z kartą filmową w banku B N P Paribas, korzystając z linku w opisie, a następnie aktywować kartę, by cieszyć się warunkami, których mógłby pewnie pozazdrościć wam sam Bruce Wayne. zero złotych za prowadzenie rachunku, zero złotych za wydanie karty, zero złotych za wypłaty z bankomatów B N P Paribas i Planet Cash, zero złotych za obsługę dla posiadacza karty poniżej dwudziestego szóstego roku życia oraz, dla wszystkich fanów kina, dwadzieścia procent zniżki w Cinema City na bilety i bar kinowy. Ale co jeśli wolicie oglądać filmy i seriale w domu? Ano tak się składa, że wystarczy wykonywać transakcje bezgotówkowe, czyli korzystać z karty, by otrzymać w ramach promocji dostęp do Canal Plus Online z biblioteką między innymi produkcji Netflix o wartości pięciuset trzydziestu czterech złotych nawet przez sześć miesięcy.
Mało? No to co powiecie na opcję wycieczki do Hollywood dla dwóch osób? Mając konto z kartą filmową, możecie wziąć udział w konkursie, gdzie do wygrania jest wycieczka do Los Angeles z wyżywieniem, noclegiem, planem zwiedzania i biletami wstępu do dwóch filmowych parków rozrywki. Poza tym do wygrania są też mini projektory filmowe, maszyny do popcornu, kody dostępu do V O D Green Film Festival, a także wizyta na planie filmu lub serialu. Ponownie wszelkie szczegóły znajdziecie w opisie, tam też znajduje się link, pod którym możecie założyć konto z kartą filmową. Tym sposobem, poza możliwością skorzystania z tych wszystkich promocji, będziecie także mogli wesprzeć mój kanał, za co z góry dziękuję. Ludzkość jeszcze nigdy nie była bliżej możliwości poczucia się jak Batman w tej pamiętnej scenie. No właśnie, Batman. Wróćmy do Batmana. Ten, o którym tutaj mówimy, co prawda nie dysponuje jeszcze Batkartą kredytową, w zasadzie nie dysponuje jeszcze specjalnie wieloma Batgadgetami, ale mimo to wydaje się być bliżej tego, co ta postać powinna sobą reprezentować, niż wiele innych ekranowych inkarnacji Człowieka Nietoperza. Przede wszystkim dlatego, że w trakcie trwania filmu nasz bohater, nie porzucając swojego obsesyjnego poczucia misji, uczy się dwóch rzeczy, które są kluczowe dla tej komiksowej postaci. Po pierwsze, że nie jest w tej walce sam i nie powinien się zamykać na ludzi chcących do niej dołączyć, tutaj w kontekście tych paru naprawdę wzruszających scen z Alfredem, a po drugie, że bicie losowych bandziorów po nocach w kostiumie nietoperza nie rozwiąże wcale żadnych problemów. Jeśli Bruce chce coś faktycznie zmienić, to musi robić więcej. Musi otworzyć się na ludzi, musi zrozumieć ich problemy, zacząć lepiej współpracować z policją, ale też zacząć coś robić także jako Bruce Wayne. Tym samym nie korzystać z persony Mrocznego Rycerza tylko jako sposobu odreagowywania traumy, ale przekuć ją w coś dobrego. Bardzo często bywa tak, że Batman jest sprowadzany do tych paru najbardziej powierzchownych cech, jakimi się charakteryzuje. Tej przesadnej mrukliwości, powagi, bycia cały czas krok przed przeciwnikami. Moim zdaniem jednak te najlepsze historie o nim pokazują, że pod tą maską i pod tym wizerunkiem, jaki sobie wykreował, skrywa się coś więcej, skrywa się człowiek. Miejsce dziewiąte. Kapitan Ameryka Zimowy Żołnierz. Będę tutaj zupełnie szczery. Winter Soldier nie jest moim ulubionym filmem M C U. Nawet nie jest moim ulubionym filmem z cyklu o Kapitanie Ameryce. Do tego myślę, że postarzał się dość znacząco od czasu swojej premiery. Mieliśmy już nawet w ramach tego samego uniwersum filmy nakręcone lepiej, wyglądające lepiej, czy mające lepszą historię. Ale skłamałbym, gdybym powiedział, że nie pamiętam, jak duże wrażenie zrobił przy okazji swojej premiery. Opowiadając swoją mocno uproszczoną, komiksową historię kompletnie na serio i bez ironizowania czy mrugania okiem do widza, zupełnie jakby to był jakiś poważny thriller szpiegowski. Wbrew temu, co może się wydawać, M C U od samego początku blisko było stylistycznie do tego zaczętego przez Bryana Singera, a kontynuowanego przez Christophera Nolana nieco bardziej realistycznego podejścia do tworzenia komiksowego uniwersum.
Oczywiście dziś M C U jest pełne kosmitów, nanomaszyn i podobnych cudów, ale pamiętajcie, że to wszystko zaczęło się od zamachu terrorystycznego na Tony'ego Starka w Afganistanie. A ta płaska szara paleta barw czy przezroczysty styl reżyserii wielu filmów to jasne wynik sposobu produkcji tych filmów, ale to też coś, co dla mnie zawsze wizualnie zbliżało świat M C U do tego realnego. No i Winter Soldier, czego boli mnie mówić, był zdecydowanie pikiem takiego podejścia do ekranizowania komiksów. Świetnie to zresztą też pasowało do postaci ubierającej się, jakby nie patrzeć, w barwy U S A. A jednocześnie film nie uciekał od bycia ekranizacją komiksów, więc miał te wszystkie ekscytujące momenty właściwe oryginalnemu medium. Masę akcji, masę pozowania, melodramatyczny konflikt, absurdalną umowność niektórych elementów, stawka ustawiona najwyżej jak się tylko da i tak dalej. Mały spoiler, filmów Christophera Nolana na tej liście nie będzie. Także dlatego, że moim zdaniem Winter Soldier zrobił to samo, co robił Nolan, lepiej. Miejsce ósme. Daredevil. Pierwszy serial na naszej liście i swego czasu największa taka komiksowo-serialowa rewelacja, która tak dobrze odnalazła się w przełożeniu komiksowego oryginału na język live action, że wyglądało to wtedy jak samograj. W końcu Matt Murdock w cywilu jest prawnikiem, a jako superbohater raczej nie wychodzi poza uliczną skalę swoich konfliktów. Toż to idealny materiał na serial, do tego brudne nowojorskie uliczki i świat wielkiego biznesu, pod którym skrywają się rozmaite mafijne układziki, no to idealna dlań sceneria. A fakt, że serial powstawał na zlecenie Netflix, oznaczało, że można było nie ograniczać się w pokazywaniu wyjątkowo krwawych mordobić, po których nasz protagonista musiał naprawdę dochodzić do siebie. Ba, nawet w trakcie których było widać wysiłek, jaki w nie wkłada. To było wtedy coś naprawdę oryginalnego, jedynego w swoim rodzaju. Potem przyszedł drugi sezon, będący sporą obniżką formy i dowodem na to, że płynne przejście z takiej mocno przyziemnej konwencji do czegoś bardziej komiksowego z udziałem ninja i zombie i podobnych cudów wcale nie jest łatwe. Stąd też powrót do formy przy okazji sezonu trzeciego, gdzie postawiono znowu na to, co działało najlepiej. Konflikt Murdocka i Fiska, dorzucając do tego przeciwnika równie wewnętrznie skonfliktowanego i rozbitego, co nasz wiecznie poobijany protagonista. Daredevil na Netflix był naprawdę powiewem świeżego powietrza. Nie tylko w świecie seriali, ale w ogóle ekranizacji superbohaterów, bo choć takich prób przeniesienia komiksowych przygód w bardziej gritty i mroczne realia było już parę i ciągle pojawiają się nowe próby, to w tamtym przypadku stał za tym naprawdę przemyślany pomysł, a nie tylko potrzeba ograniczenia budżetu czy wpisania się w jakiś trend. Miejsce siódme. Iron Man. Pamiętam doskonale, jak niechętnie zabierałem się do oglądania po raz pierwszy Ironmana. Kierowany wyłącznie ciekawością, pewien, że po tych wszystkich Daredevilach, Ghost Riderach i podobnych klasykach czeka mnie seans bardzo podobnej jakości. Pamiętam, że myślałem wtedy, że no nie ma opcji, żeby ktoś zrobił sensowny film o typie, który lata po okolicy zakuty w metalową zbroję jak jakiś średniowieczny rycerz. No, to mogło działać w komiksie, mogło działać w kreskówce, przynajmniej w teorii, bo ta z Fox Kids była okropna, ale to nie ma opcji, żeby to działało w live action. Tymczasem Iron Man był prawdziwą rewelacją. Przede wszystkim dlatego, że dawał sporo przestrzeni swojemu charyzmatycznemu odtwórcy głównej roli, który tę niespecjalnie ciekawą fabułę zamienił w one-man show. Tony Stark był bohaterem, któremu gęba się nie zamykała i który zawsze chciał być najmądrzejszy w pokoju, ale pod tą warstwą pozowania na wiecznie wyluzowanego geniusza milionera skrywał się samotny, pełen słabości człowiek, który na swój sposób chciał po prostu wreszcie zrobić coś dobrego. Ba, ten Stark okazał się na tyle ciekawie skonstruowaną postacią, że na jego błędach i próbach ich naprawienia w zasadzie oparta była potem cała główna linia fabularna łącząca produkcję M C U. Wyjątkowo angażujący był też wówczas ten skromnie jeszcze nakreślony świat filmowych bohaterów Marvela. Bardzo bliski temu, co znamy zza okna, powolutku wprowadzający te wszystkie kompletnie obłąkane komiksowe elementy. No nie byłoby adaptacji komiksów w takim kształcie, w jakim je znamy dziś, gdyby nie Iron Man. I oczywiście nie byłoby też w takim kształcie, w jakim je znamy, M C U, gdyby Iron Man nie narzucił mu tego charakterystycznego stylu i też nie narzucił widzom pewnych oczekiwań, jakie ci teraz będą mogli mieć wobec tego typu filmów. Co oczywiście można dzisiaj z perspektywy czasu różnie interpretować, bo na pewno wpłynęło to na pewną, powiedzmy, powtarzalność produkcji, przede wszystkim ze stajni Marvel Studios, ale jakby nie patrzeć, wpływ Ironmana na cały gatunek jest po prostu niepodważalny. Miejsce szóste. Aquaman. Domyślam się, że to może być jedna z bardziej kontrowersyjnych pozycji na tej liście, ale pozwólcie, że wyjaśnię, dlaczego Aquaman się tutaj znalazł. Otóż, kiedy po jednej stronie jest Winter Soldier, Daredevil, filmy Nolana, czy na przykład ten film, który będzie na nieco dalszym miejscu tej listy, czyli ci wszyscy spadkobiercy tego, co narzucił Singer w adaptowaniu komiksów swoimi X-Men, tak po drugiej stronie mamy spadkobierców Sama Raimiego czy Joela Schumachera, czyli reżyserów, którzy za punkt honoru postawili sobie jak najbardziej wiernie oddać komiksową estetykę. Wszystkie te przegięte projekty fantastycznych światów czy postaci, które wcale nie miały być realistyczne nigdy, którzy próbowali jak najwierniej przełożyć komiksowe kadry na sceny akcji i generalnie jakoś zbliżyć do siebie język komiksu i filmu, nie unikając tutaj umowności czy wpisanego w komiks superbohaterski kampu lub kiczu, raczej celebrując je i wyciągając niejako na pierwszy plan. Aquaman jest zdecydowanie najlepszym przedstawicielem tego trendu i jest to zasługa przede wszystkim Jamesa Wana, który zamienił niespecjalnie wyczekiwany spin-off Justice League w ekscytującą przygodę w stylu już wręcz lekko zapomnianym przez Hollywood, jednocześnie estetycznie podkreślając na każdym kroku komiksowy rodowód tej postaci. Aquaman Wana nie tylko podróżuje przez całą masę fantastycznych krain, trafiając nawet do jądra ziemi, gdzie oczywiście żyją sobie dinozaury, bo czemu nie, ale też co druga klatka wygląda tutaj jak kadr komiksu, z bohaterami prężącymi muskuły w swoich cudacznych kostiumach i przegiętych pozach. Melodramatyczne dialogi co chwila przerywane są wybuchami, dosłownie, po prostu za każdym razem, kiedy bohater coś mówi, to A całość jest tak bezwstydna w tej swojej kampowości, że Joel Schumacher naprawdę byłby dumny. Aquaman i jego ogromny wynik finansowy chyba ostatecznie pokazał, że jako publika wyrośliśmy już z tego etapu, gdzie superbohaterów trzeba było nam pokazywać tylko i wyłącznie w jak najbardziej realistycznym wydaniu, żeby nie wydało nam się to wszystko głupie albo dla dzieci. Bo nawet jeśli wyda się głupie dla dzieci, to czemu nie? Komiksy są głupie dla dzieci. I na tym polega ich urok. I tak jak komiksy znajdziemy w pełnej skali estetyk i stylistyk, tak samo fajnie, że w przypadku filmów stało się to samo. Przy okazji Aquaman mocno zawstydził tutaj całe M C U, które na dobrą sprawę nigdy swojej szaroburej, postnolanowskiej estetyki opuścić nie chciało, mimo adaptowania coraz bardziej komiksowych w swojej naturze elementów i motywów. Miejsce piąte. Logan. Logan jest dla mnie książkowym przykładem, że czasami po prostu warto oczekiwać najgorszego, bo kto wie, być może to będzie właśnie ten przypadek, kiedy rzeczywistość postanowi cię po prostu miło zaskoczyć. Nie liczyłem na nic dobrego odnośnie Logana, bo trailer poza pseudo-postapokaliptyczną otoczką tak naprawdę zapowiadał powtórkę z filmu The Wolverine, przynajmniej dla mnie. Jak się jednak okazało, diabeł tkwi w szczegółach. Choć w istocie dalej mamy do czynienia z podróżą Logana u boku młodocianej mutantki, podczas gdy gdzieś w tle ma miejsce jakaś średnio ciekawa intryga zawierająca klonowanie, czy jakieś inne nielegalne eksperymenty jakiegoś szalonego naukowca, to jednak nareszcie historia jest zwyczajnie prostsza, a przez to mniej głupia i komiksowo skomplikowana. Relacja między Loganem a jego podopieczną jest tutaj dużo lepiej zarysowana, bo i same postacie mają w sobie dużo więcej bólu, dużo więcej głębi. Jasne, na tym etapie można już mieć powoli dość schematu zmęczony życiem zabijaka plus charakterna podopieczna, ale akurat komiksowy Wolverine zawsze zyskiwał, kiedy mógł robić za niechętnego mentora dla jakiejś zagubionej nastolatki. Logan po prostu znakomicie uchwycił na ekranie pełną bólu i traumy egzystencję kogoś takiego jak właśnie tytułowy bohater. I co najważniejsze, pozwolił mu znaleźć ukojenie w podjęciu się zadania, które może przynieść coś dobrego. No i tym samym jest to też przy okazji najpełniejsze i chyba najpiękniejsze pożegnanie z ekranową postacią, jakie można było Wolverinowi w wykonaniu Hugh Jackmana dać. Oczywiście przynajmniej do momentu, kiedy Deadpool trzy tego kompletnie nie zepsuje, ale to jeszcze przed nami. I tutaj też oczekuję wszystkiego najgorszego, więc trzymam też kciuki, że znowu będę się mylił. Miejsce czwarte. The Boys. Przyznam szczerze, że naprawdę długo odkładałem oglądanie The Boys, bo zwyczajnie nie byłem chętny na maglowanie po raz kolejny motywu, a co by było, gdyby Superman był zły, a superbohaterowie byli dupkami. Wow, takie oryginalne. Wiecie, czytałem Injustice, czytałem Brat Pack, czytałem całą masę komiksów eksplorujących i eksploatujących ten motyw z bardzo różnych perspektyw, w tym oczywiście The Boys Gartha Ennisa, które zresztą całkiem mi się w tym swoim odpychającym, przesadnym nihilizmie podobało, ale trochę na zasadzie guilty pleasure. I tak, oczywiście słyszałem, że serial bardzo twórczo i dojrzale interpretuje to, co było w komiksie, tak naprawdę tworząc nową jakość, ale mimo wszystko i tak nie chciało mi się powtarzać niektórych wątków, a także po prostu sięgać za kolejną produkcją w tym nurcie, w tym stylu. No i mimo wszystko szkoda, że nie zrobiłem tego wcześniej, bo The Boys jest zdecydowanie czymś więcej niż tylko tym. Jest historią wypełniającą pewną lukę, która moim zdaniem istniała w departamencie tematów podejmowanych przez produkcję z superbohaterami. Bo superherosi w The Boys są produktami wykreowanymi i posiadanymi przez firmę. Ich wizerunki, ich geneza, ich wartości, wszystko co z nimi związane jest właśnie wykreowane przez kapitalistów, mających pod całkowitą kontrolą najbardziej medialny element tamtejszej kultury. Superbohaterowie i ich symbole pod kontrolą wielkich korporacji. Brzmi dość znajomo. No nie da się ukryć, że status quo serialu to może nie jest najsubtelniejsza aluzja do naszych realiów, ale The Boys naprawdę zręcznie łączą motywy zaadaptowane z komiksu Ennisa lub po prostu inspirowane nimi, a także generalnie stanowiące typowe superbohaterskie klisze, z naprawdę celną, ale też bezkompromisową krytyką hipokryzji polityków, rosnącego wpływu korporacji, ale też sieciowego influencingu, budowania nieprawdziwego wizerunku czy przekazu medialnego. Tych wszystkich rzeczy, które też oczywiście doskonale znamy z naszych prawdziwych realiów. I tak oczywiście to brzmi na papierze niespecjalnie odkrywczo czy ekscytująco, ale biorąc pod uwagę, że w duchu oryginału The Boys naprawdę nie biorą jeńców, jest to serial wyjątkowo niepoprawny, krwawy, a momentami wręcz szokujący, to naprawdę trudno znaleźć jakąkolwiek podobną pozycję, zarówno wśród filmów, jak i seriali. I przy okazji jest to chyba jedna z niewielu pozycji, która naprawdę w stu procentach wykorzystuje to, że jest produkcją dla starszych widzów. Korzysta z tego. W całości. Miejsce trzecie, Guardians of the Galaxy dwa. No, co tutaj dużo gadać, tak naprawdę cała trylogia Strażników Galaktyki Jamesa Gunna to jest po prostu perła w koronie Marvel Cinematic Universe. Są to filmy znakomicie łączące przygodowy, komediowy ton właściwy kinu nowej przygody z poważnym, w zasadzie wręcz dramatycznym podtekstem ukrytym pod tymi wszystkimi żartami i efektownymi setpisami w różnych zakątkach galaktyki. To tak naprawdę filmy o formującej się rodzinie, złożonej z osób wychodzących z różnych dysfunkcyjnych, patologicznych relacji lub zmagających się z potężną traumą na swój sposób. To grono wewnętrznie złamanych postaci, które w swoim towarzystwie odnajdują poczucie przynależności, ale też poczucie własnej wartości, ucząc się tego, że mają coś do zaoferowania w tej nowej relacji. To też paradoksalnie naprawdę cholernie dojrzałe historie o problemach, które są tak powszechne i często wyjątkowo skomplikowane. A Gunnowi jakimś cudem udaje się pod płaszczykiem tych wesołych filmów przygodowych w kosmosie podjąć te trudne tematy w sposób unikający jakiegoś nadmiernego dydaktyzmu czy oferowania jakichś prostych rozwiązań. I to wszystko w ramach bycia chyba jedynymi filmami M C U, które naprawdę próbują zrobić coś ciekawego w ramach Marvelowego kosmosu, zaprezentować jakieś ciekawe lokacje czy oryginalne designy postaci. No i właśnie z całej trylogii wciąż cenię sobie najbardziej właśnie część drugą. No bo tutaj najpełniej zostały rozrysowane te wszystkie patologiczne relacje, które przekładają się na to, kim są nasi bohaterowie, Ale też jak to rozpracowywanie tych wszystkich problemów czyni ich lepszymi ludźmi lub szopami. Do tego dwójeczka to chyba najlepiej wyglądający film M C U, jeden z pierwszych, które postanowiły dać sobie spokój z tą szaro-burą paletą barw i sprawić, by Marvelowy kosmos stał się chociaż na moment nieco bardziej barwny. A przy okazji jest to też film, który ma najbardziej pomysłowe sekwencje akcji. Ta z Rocketem i Yondu to jest prawdziwa perełka, absolutnie moja ulubiona. Miejsce drugie, Spider-Man Into the Spider-Verse. Być może to się dopiero teraz zmieni, mam nadzieję, ale niestety przez długie, długie lata filmy animowane z superbohaterami były głównie oddelegowane do tego getta zajmowanego przez produkcje przeznaczone tylko i wyłącznie na nośniki streaming. I oczywiście trafiały się perły także i tam, ale nikt jakoś nie chciał stworzyć pełnoprawnego filmu pełnometrażowego z superbohaterem, który jednocześnie byłby filmem animowanym. I oczywiście nie liczę tutaj filmu z Teen Titans czy Super Pets, bo to produkcje od razu profilowane jako, powiedzmy, uzupełnienie oferty, a nie, wiecie, superprodukcja z dużym budżetem, którą studio stawiałoby razem z filmami live action. I tutaj oczywiście, jak zawsze, kiedy się tego najmniej spodziewamy, pojawia się Sony, które po prostu od tak wypuszcza produkcję, która zmienia wszystko. Po pierwsze, opowiada esencjonalną dla Spidermana historię, i to z czarnoskórym następcą Petera Parkera na pierwszym planie, w taki sposób, że i fani Petera musieli czuć się usatysfakcjonowani, że film bierze sobie za element fabuły to, że Marvel od dawna coś bał się dać Peterowi dorosnąć i ruszyć do przodu. Tak, to jest <laughs> elementem historii tutaj. Mało tego, robi to wszystko z użyciem multiversum, wrzucając do tego gara kilkoro bardzo różnych spider stworzeń, zupełnie jednak nie tracąc fokusu na Milesie i Peterze. Jednocześnie otwierając sobie drogę do naprawdę celnego, jeśli nie najcelniejszego zilustrowania, co to znaczy być superbohaterem, co to znaczy być Spider-Manem. Po drugie natomiast przynosi prawdziwą rewolucję, jeśli chodzi o warstwę plastyczną. Animacja w Spider-Verse skrzy się jaskrawymi kolorami, różnymi technikami i mieszaniem estetyk czy kierunków artystycznych w zawsze zaskakujący i świeży sposób. I to w erze, gdzie co druga animacja trzy D wyglądała dosłownie tak samo. Spider-Verse to jest po prostu jakiś dziwny ewenement, film, który nie miał prawa powstać, nie miał prawa się udać. Produkcja, która powinna wyjść i nikt o niej powinien nie wiedzieć, powinna stać się po prostu kultowa po latach. Tymczasem była sporym hitem i wypączkował z niej sequel. I kto wie, być może zmieni produkcję o superbohaterach na lata. Miejmy nadzieję, że tak będzie. No, naprawdę ciężko objąć to umysłem. Miejsce pierwsze. Avengers. Nie ukrywam, że to pierwsze miejsce jest w pewnym sensie za zasługi, ale moim zdaniem po prostu żaden film nie będzie w tak dużym stopniu symbolem tego, czym była ta cała wielka fala współczesnych ekranizacji komiksów, jak właśnie Avengers. Jasne, Joss Whedon okazał się typem, który nie powinien już nigdy pracować w branży, a od czasu Avengers mieliśmy już filmy, które robiły mniej więcej to samo i być może nawet lepiej, ale miały one już właśnie pewien wzór naśladowania, czy punkt odniesienia właśnie w postaci filmu Avengers. Fakt, że udało się tutaj stworzyć w ramach produkcji filmowej coś na kształt komiksowego crossoveru, ale w taki sposób, że te skrajnie różne postacie jakimś cudem mogły stać obok siebie w pokoju i nie wydawać się z zupełnie różnych bajek, to naprawdę ogromny sukces Kevina Feigiego, który zaplanował start tego uniwersum w taki sposób, że w zasadzie nikomu nie udało się tego powtórzyć na taką skalę. A i samo Avengers jako film, jako ta historia wydaje się po prostu świetnie zaprojektowane w najdrobniejszych szczegółach. To film, gdzie każdy z bohaterów dostaje swoje pięć minut, każdy z nich ma swoje wady i słabości, każdy czymś się różni i odróżnia od swoich kolegów i przeciwników, a przy tym film wciąż pokazuje, dlaczego ci właśnie herosi są godni miana superbohaterów. Mamy tu zarówno momenty, kiedy bohaterowie po prostu mogą pobyć sobą i wymienić parę napisanych z polotem dialogów, jak i naprawdę wciąż świetnie się prezentujące sekwencje akcji czy mordobić, nawet jeśli paleta barw jest dość płaska. Wraz oczywiście z finałową inwazją na Nowy Jork, gdzie naprawdę można było czuć ciary, kiedy widzimy skład Avengers po raz pierwszy w pełnej krasie. Infinity War było fajne, podobnie Endgame, Civil War było chyba najlepszym filmem z tego grona, ale mimo wszystko trzeba uczciwie przyznać, że są to produkcje, które po prostu rozwijają to, co już tak dobrze zagrało w Avengers, ustanawiając ten złoty standard dla M C U i generalnie dla wszystkich ekranizacji komiksów. Jak się okazało, oczywiście Avengers było tak naprawdę dopiero początkiem tego wszystkiego, co jeszcze nadejdzie, ale początkiem tak dobrym i tak świetnie zaplanowanym, że cała reszta kolejnych produkcji mogła skorzystać z tego momentum, jakiego M C U oczywiście nadali właśnie Avengers. No i słuchajcie, to by było na tyle. Zdaję sobie sprawę z tego, że to może być kontrowersyjna lista, pewnie brakuje tutaj paru produkcji, które według was powinny się znaleźć, ale tak jak mówiłem, starałem się wybierać to uczciwie, z własnymi przekonaniami, powiedzmy z własnymi opiniami. Żałuję bardzo, że nie zmieściłem tutaj więcej seriali, bo było sporo produkcji serialowych, które mógłbym z czystym sumieniem polecić i które moim zdaniem bywały naprawdę bardzo dobre, na przykład Legion. Tylko że moim zdaniem Legion miał naprawdę wybitny pierwszy sezon, troszkę słabsze kolejne. Trochę podobnie sprawa się ma z Doom Patrolem, też pierwszy sezon moim zdaniem był dużo lepszy niż kolejne, co nie znaczy, że kolejne są złe, ale no mimo wszystko ten rozstrzał jednak wpłynął mi tutaj na ocenę całego serialu. A także zabrakło miejsca dla Watchmen. Tylko że uznałem, że jednak Watchmen tak bardzo bazuje na komiksowym oryginale i raczej nie stoi na własnych nogach, że ciężko mi porównywać tę produkcję do pozostałych. Mimo wszystko wciąż jednak tę produkcję polecam. Ciągle też nie obejrzałem Peacemakera, dlatego też nie ma tutaj Peacemakera, natomiast pewnie w jakiejś najbliższej przyszłości nadrobię. Im bliżej oczywiście D C U Jamesa Gunna, tym, tym te szanse będą rosły. Niemniej to też jest ta produkcja, która bardzo często pojawia się w podobnych zestawieniach, więc wspominam o niej tutaj w drodze wyjątku. No i są też te seriale M C U z Disney plus, Ale szczerze mówiąc, jeśli jakiekolwiek produkcje tam miałyby się wyróżniać na tle konkurencji, to chyba tylko WandaVision, ale raczej w kategoriach formalnej ciekawostki, bo finał zamordował jakiekolwiek treściowe ambicje tego serialu, oraz Loki. W przypadku Lokiego na przeszkodzie stanęły dwie rzeczy. Po pierwsze, i w momencie, kiedy tworzę ten materiał, jest jeszcze on emitowany, więc zwyczajnie nie zdążyłbym go obejrzeć tak szybko. A po drugie, nawet gdybym go obejrzał, no to wolałbym odczekać trochę, zanim w ogóle brałbym pod uwagę tak świeży serial, żeby nabrać odpowiedniego dystansu. Natomiast jeśli drugi sezon Lokiego jest tak dobry, jak wszyscy mówią, że jest, no to niewątpliwie zasłuży na osobny materiał i wówczas na pewno nie zostanie pominięty. Oczywiście, tak jak mówiłem, tych filmów i seriali jest tak bardzo dużo, że no nie sposób było zmieścić je wszystkie. Musiałem jakieś kryteria wybrać. Starałem się po prostu, żeby każdy film reprezentował jakiś trend, reprezentował coś innego, co mogło, powiedzmy, wnieść coś do całego gatunku. Oczywiście czekam na wasze propozycje w komentarzach. Porozmawiajmy sobie o tym, jakie produkcje z perspektywy czasu najwięcej właśnie wniosły do ekranizacji komiksów i są takimi najlepszymi reprezentantami, powiedzmy, tego całego nurtu. Myślę, że powoli możemy podsumowywać troszkę tę epokę. No chyba że nas oczywiście twórcy zaskoczą, ale patrząc po tym, po tych wszystkich doniesieniach, jak wygląda na przykład M C U za kulisami, no to szczerze mówiąc trochę wątpię. Jeszcze raz dziękuję bardzo wam za uwagę, dziękuję także bankowi B N P Paribas za współpracę przy tym materiale. To nie ostatnia współpraca z tym bankiem, także mm, zachęcam oczywiście do kliknięcia w link w opisie, zapoznaniem się z ofertą, a my widzimy się oczywiście w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!